Cześć, witajcie, tutaj Karolciaaa, w sumie to już Karolciaaa. <clears throat> No i co? No i dzisiaj w sumie chciałbym wam pokazać otwieranie e, trzydziestu skrzynek e, w Random Dice. I w sumie myślę, że byście mogli zrobić taką e, fajną seryjkę z tego. A seryjka by w sumie wyglądała w taki sposób, że, e, że po prostu byśmy otwierali e, skrzyneczki w Random Dice. I myślę, że co tydzień by się pojawiał ten taki odcinek, coś takiego. Na przykład e, każda łap, jedna łapka w górę to jest jedna skrzynka. Na przykład jak będzie, nie wiem, dwadzieścia łapek, to jest dwadzieścia kolejnych skrzynek i tak dalej. I zawsze początkowe będzie dziesięć skrzynek, jeżeli tak to można uznać. E, potem w sumie e, będziemy liczyć, no, chociaż nawet e, byśmy mogli szybciej robić te odcinki i tak dalej, bo w sumie mm, te skrzyneczki się jakby szybko dropi. To wytropiłem w sumie w dwa dni, więc e, taka jest różnica. I co, myślę, że też sobie poupgrade'ujemy i tak dalej. Także no, aktualnie dostajemy mm, średnie karty. No ale cóż, otwieramy. Mm. Myślę, że jak wydropi jedna legenda, to będzie mm, dobrze. Też może pozbieramy pięćset gemów, tam się uda pozbierać na, mm, na tutaj możecie zauważyć potem e, arenę. Ok, wiatry i w sumie czerwone. Akurat e, tych kart użyłam w tym moim deku. Możecie zobaczyć sobie w poradniku mm, do aliansów, e, tak, którego deku używałem. W sumie macie tutaj nawet e, pokazany mój deck. Żółte, świetnie. Używam żółtych. Mm, żółte mi się w sumie przydadzą, e, bo jednak lepiej mieć je jakby wyboostowane fajnie. Okej. O, w ogóle dziesięć tysięcy golda. W sumie nigdy chyba nawet nie, nie miałem takich, mm, takich pieniędzy na tym koncie. Cały czas zauważyłem, że dostajemy te kostki powstrzymujące, nie wiem. Zawsze by można było pod nie deck złożyć, ale nie sądzę, że są jakieś tam y, dobre do grania. Jakoś energetyczna, no. Ona jest dobra, a potem jak na przykład mamy dobry, dobry mm, critical damage i po prostu jesteśmy na dużym stage'u, gdzie dostajemy mega dużo S P i tak dalej, i tak dalej. E, bo jednak e, <clears throat> na początkowych to jednak mało dodają, więc mm, no tak to wygląda. O, trującą też e, używamy, więc świetnie. W sumie zostało już niewiele skrzynek, szybko to się te skrzynki otwiera.
Więc myślę, że byście mogli zostawić dużo łapek w górę, gdyż w sumie fajnie się otwiera takie skrzynki, a też niedługo się zbiera. Fajnie na przykład coś jednorazowo wydropić z takich to skrzynek. Trzeba będziecie otwierać skrzynki, to otwierajcie je na największym stage'u, który w sumie wbijecie. Ja wbiłem w sumie siódmą arenę i akurat wiem, że ósmej nie dam rady wbić, więc po prostu mm, zostaję sobie na niej. Nie gram tam żadnych tych, ym, nie gram tam żadnych ym, trybów P V P i tak dalej, bo w sumie się nie opłaca. Yy, więc tak wygląda i wtedy dostać więcej golda, więcej kart i tak dalej. Kurczę, naprawdę dostałem mega tych kości, tych yy, nie, nie łańcuchowych, nie łańcuchowych, tylko tych yy, kłódek. Kość to dwa nie używam akurat jej. O, mamy level upa <clears throat> trujących kości, więc yy, w sumie świetnie. Przydadzą mi się takie w sumie. Yy, o, upgrade kości tej. Okej, okej, to łańcuchowa też. No, w sumie takich <laughs> większość tych kart, których nie używam. No, w sumie tylko pięć, pięć kart się używa jakby w tym podstawowym deku. Okej, ale otworzyliśmy już troszeczkę skrzynek i ani jednej legendy. Średnio, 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 średnio. Mm, kości, kości, okej. Wicher. Wicher nam się na pewno przyda. Ponieważ wicher w sumie mm, jest często używany i naprawdę jest dobrą kartą. No cóż, dostałem pięć y, rare, rare'ów, epików, jedenaście rare'ów i mm, czterdzieści dwa commony, więc miałem czego oczekiwać. Czasami może legenda w sumie wypaść, ale coś <clears throat> nie chcę, nie chcą te legendy mm, dropić. pięć minut odcinek trwa, więc <clears throat> jakby on nie będzie długi. Okej, mamy prawie w ogóle upgrade tej elektrycznej, więc nie byłoby, by tą elektryczną zupgrade'ować. Mm, dowa nie, to nie, to, to nie dla mnie. Okej, zostały nam w sumie jeszcze trzy skrzynki. Ta, jeszcze dwie. Lodowa to wicher, kolejny wicher. Mamy może szansę jeszcze zupgrade'ować kolejnego wichra. W sumie zostały nam ostatnie dwie skrzynki do otwarcia. Lodowe, kolce i jest wicher. Mamy wicher na kolejnym poziomie, więc świetna nowina, ponieważ on nam dużo daje i <clears throat> w sumie ostatnia skrzynka. Pytanie, czy będziemy mieli legendę z trzydziestu skrzynek. Słabo. Nie używam. Jest kość, y, ta, która nam po prostu daje, <clears throat> daje tą poisona. Tak, cztery tysiące. Oczywiście to upgrade'ujemy jak najbardziej od razu z bomby, ponieważ tej karty używałem. Upgrade'ujemy też poisona, którego w sumie też używamy. Kolejną kartą w sumie, której używamy, w sumie to jeszcze mamy to.
I co mamy jeszcze? Aha, elektronotą. Poison, aha, legenda, ale to legendy nie dropnęliśmy, dobra. <clears throat> No i w sumie teraz nam zostało ulepszanie tych kart, żeby mieć kryta większego. Czekajcie, ulepszyłem dwie karty. W sumie minus osiem to było, czyli mieliśmy czterysta dwadzieścia pięć. Okej. Okay. Tutaj za dwa tysiące w sumie są najtańsze karty do ulepszenia. Tak, za dwa tysiące najtańsze. Okej, i tutaj chyba pięćdziesiąt były za dwa tysiące, tak. pięćdziesiąt za dwa tysiące. Więc sobie je tutaj już ulepszamy. To jest to w sumie za czterysta, to są dwa tysiące jeszcze, ok. Ulepszmy je. Pyk, pyk. I w sumie możemy jeszcze ulepszyć dwie za cztery tysiące, więc w sumie nie wiem, mm, które byśmy w sumie mogli używać. To w sumie nic nie daje nam. Tak, to nam może nam się przydać. To jest dobra karta. I w sumie jeszcze jedną kartę byśmy mogli zupgrade'ować i to by była w sumie karta, nie wiem. Mm, myślę, że ta tęcza. <clears throat> Ta tęcza jest akurat dobra. Pyk, upgrade tęczy. I mamy czterysta pięćdziesiąt osiem czyta, więc troszeczkę się zwiększyło. Mamy pięćset dwadzieścia, to też trzy golda, więc y, od razu... O, to jest jeszcze darmowa skrzyneczka. Więc otwieramy ją. Kość lotowa, ok. I mamy w sumie podkrytyka dwa razy, więc możemy sobie to kupić. I w sumie teraz nie zauważyłem, za cztery tysiące jest upgrade, to nie tym razem. W sumie jest legenda do trafienia. Hmm. Wiecie co? Myślę, że z legendą poczekamy chwilę. Kupujemy klub fioletowy. Czy chcemy kupić? Tak. Mamy klub fioletowy kupiony. I używamy tego klubu fioletowego, więc y, jest idealnie. Ok, akurat osiem, osiem minut odcinka. Także co, pamiętajcie, że jedna skrzyneczka to jedna łapka. Zawsze dziesięć skrzynek będzie do kolejnego openingu. Także co, dzięki za oglądanie, zostawcie też komentarz. No i co, trzymajcie się, piona, cześć.